Przeczytałem Państwu w poprzednim szorcie, a może będzie to jeden z poprzednich shortów, krótki fragment z książki arcybiskupa Fultona Sheena Kościół, komunizm i demokracja, która ukazała się nakładem wydawnictwa AA w zeszłym roku. Fragment o różnicy między przyjemnością i radością. Mówiłem też o niskim przyroście naturalnym w Polsce i jak stwierdziłem, wydaje mi się, że jest to związane z tym, że młodzi Polacy nauczyli się cenić sobie przede wszystkim przyjemność. Przyjemność, która wiąże się z tym, że na przykład lepiej jest uprawiać seks bez obowiązań, bez konsekwencji, a w związku z tym nie ma dzieci, bo posiadanie dzieci oznacza pewne nieprzyjemności wiążące się z wychowywaniem dziecka i poświęcaniem mu czasu. Myślę, że ten fragment z książki Fultona Sheena, podkreślający różnicę między przyjemnością a radością, też w pewnym sensie wyjaśnia, skąd tyle depresji, tyle samobójstw wśród młodych Polaków. Pozwolę sobie ten fragment doczytać dalej. Fragment z książki arcybiskupa Fultona Sheena, raz jeszcze Kościół, komunizm i demokracja. Otóż dalej arcybiskup Fulton Sheen pisze tak. Konfucjusz powiedział, że bardzo często ci, którzy w młodości byli pożądliwi i nieczyści, na starość zamieniają to, co z ich namiętności zostało, w żądzę zabezpieczenia i bogactwa. Natomiast radość nie zna pór roku. Jest to niesłabnący spokój wewnętrzny w każdym wieku. Radość życia u człowieka starego jest tożsama z radościami dziecka. Przyjemność także syci, ale radość nie ma końca. Przyjemności mogą się zmienić w ból lub wstręt, ale radość nie powoduje odrazy. Może się nie ujawniać na twarzy, ale jest w sercu. Jednak ci, którzy nie mają radości we własnych sercach, nie mogą jej także dostrzec w sercach innych. Radość rodzi się w przeciwnościach. Utrapienie nie powstrzymuje radości, zwiększa ją, gdy się przyjmuje, że cierpienie pochodzi z ręki Boga. W przeciwnym razie cierpienie to napełnia duszę goryczą i czyni ją stwardniałą, ale z pomocą ufności ból naprawia dawne upadki, staje się tyglem, w którym ulega wypaleniu żużel grzechu.